Salahdine Parnasse przed galą K S W pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, przepraszam. E, Salah, no strasznie dawno cię nie było, więc mamy do ciebie naprawdę setki pytań, ale postaramy się ograniczyć do tych najważniejszych. E, jak po twojej kontuzji nogi, czy już zaleczona, nie ma śladu i jesteś w pełni formy?
Salahdine Parnasse après, euh, dans le K S W cinquante-huit, après une longue euh, pause, euh, comment ça va avec- Il y a beaucoup de questions pour toi, une centaine, mais on va euh, faire pour les courses. Comment ça va avec euh, ta cheville, la blessure?
Bah, ma blessure, ça va, ça va mieux. Ça fait euh, un an que j'ai pas combattu. Ça fait euh, trois mois à cause de, à cause de ma cheville, j'ai pas combattu. Et Corona, maintenant, ça va faire un an. Donc euh, là, je suis pressé de monter sur le ring et pressé d'en découdre euh, pour samedi.
Okay. E, Już rok nie walczyłam. Miałam przerwę trzy miesiące przez moją kontuzję e, w kostkę. E, Bardzo tęskniłam za walki i mam nadzieję, że robię dobrą walkę w sobotę.
No więc przechodzimy do tej walki. E, walka, e, mistrzowska z Danielem Torresem. Chciałam zapytać przede wszystkim Salaha, czy uważa, że Daniel Torres jest właściwym zawodnikiem na właściwym miejscu, a więc czy zasłużył na tą walkę o pas?
Okay. Pour le combat, on va parler du combat du euh, samedi. Est-ce que tu penses que Torres il mérite un combat pour euh, le titre du K S W?
Après, ça, c'est pas moi qui décide, c'est le K S W qui décide, qui mérite, euh, qui mérite que je, que je prenne. Je crois qu'il a fait deux victoires. Il est au K S W depuis un bon petit moment. Donc, euh, ouais, donc euh, il mérite, hein. Il mérite.
Okay. W, w końcu ja nie decyduję, czy on zasługuje na walkę, czy nie, to K S W decyduje, ale widziałem, że on wygrywał dwie walki, także ten e, zasługuje na tą walkę według mnie.
Gdzie Salah widzi najważniejsze, najmocniejsze strony, e, swojego najbliższego rywala? Czy w stójce, czy w parterze, czy właśnie w tej chaotycznej stójce, uderzeniach z różnych kątów? E, co jemu imponuje, jeżeli można tak powiedzieć, co jemu się podoba w stylu klatkowym, jaki prezentuje Daniel Torres?
Okay. Comment tu trouves euh, Torres? Il est fort au, au debout ou en sol et euh, comment tu le vois?
Torres, je le vois comme euh, un combattant euh, qui fait un peu, euh, il est un peu brouillon, un peu, il fait un peu n'importe n'importe quoi. Voilà, il peut, il peut, il peut, nous- il peut me surprendre avec euh, n'importe quel coup. Donc euh, voilà, je le trouve brouillon, moi, Torres.
Okay. E, widzę, że on jest niesp- ma e, niespodziewany styl, że on walczy tak chaotycznie i nie wiadomo, co on zrobi, i to jest jego mocniejsza strona.
Daniel Torres powiedział dzisiaj, że trenował do tej walki siedem dni w tygodniu. No dosyć raczej mało spotykane. Teraz chciał mieć przewagę nad Salahdinem, nad swoim rywalem. Dzięki temu co Salahdine o tym sądzi?
Euh, Torres, il a dit maintenant qu'il euh, qu'il s'entraînait sept, euh, sept fois par semaine pour ce combat, pour avoir euh, Plus, plus de temps pour préparer pour toi. Qu'est-ce que, qu'est-ce que tu penses à propos de ça?
Euh, je pense que moi aussi, je suis préparé depuis, euh, depuis longtemps. Moi, ça fait pas que cette semaine que je me prépare. Ça fait depuis, euh, depuis l'âge de onze ans que je me prépare. Donc, il euh, n'y a pas de, y a pas de panique.
Okej. Dla mnie to nie ma znaczenia, jeśli on przygotuje siedem razy w tygodniu, e, przez siedem tygodni ja przygotuję się jak odkąd miałem jedenaście lat.
Bardzo głośno było w ubiegłym roku o niedoszłej niestety walce pomiędzy tobą a Mateuszem Gamrotem. Muszę w takim razie o to zapytać, czy w którymkolwiek momencie było blisko do tego, żeby rzeczywiście ta walka mogła się odbyć w obojętnie jakiej wadze?
On va revenir à propos de ton combat contre Gamrot. Est-ce que c'était proche pour ce combat et pourquoi il n'y avait pas ce combat?
Oui. Bah, ça, après, c'est avec euh, les négociations avec le K S W. Voilà, il y a eu euh, quelques, quelques problèmes. Après, ça, c'est pas, c'est pas moi qui gère. Moi, je focus sur, euh, sur le combat. On me demande des, des adversaires. Euh, voilà, moi, je, moi, je suis là pour, pour combattre.
Est-ce que c'était proche pour ce combat?
Euh, ouais, c'était proche. C'était proche. Mais euh, maintenant, il n'est pas, il est pas au K S W. Maintenant, il a signé à l'U F C, donc euh, c'est différent.
Mm, tak, ja w, w końcu ja nie decyduję na walki, to my, ja tylko się skupiam na, na walki, potem mam menedżerów i, i ten, i K S W decyduje na to. Było blisko na tę walkę, ale po, potem były negocjacje, które nie doszły do celu.
A co spaliło w takim razie e, możliwość tej walki? Z której strony była ostatecznie taka decyzja, że no nie wiem, ja nie będę ciął walki, ciął wagi do takiego, nie wiem, na przykład do sześćdziesięciu sześciu w przypadku Mateusza, czy może Salah na przykład się okopał i stwierdził, że on nie pójdzie do siedem zero, ani też nie zgodzi się na żaden catchweight, catchweight po drodze, tylko chce się bić w swojej dywizji wagowej.
Okay. C'était de, de la côté de qui? De ton côté, de son côté, que tu as décidé de ne pas prendre Gamrot au soixante-six, ou tu n'as pas voulu prendre le catchweight ou le soixante-dix, et lui il n'a pas pris, veut prendre le, le soixante-six.
Ah.
C'est de ton côté, c'est de son côté, c'était au milieu.
Après, c'était, c'était, c'était de la négociation, parce que voilà, c'est, c'est, après, c'est, c'est, c'est business aussi. Donc, euh, c'est business plus euh, sportif, donc c'est compliqué un peu.
Mhm.
Après, là, c'était, c'était plus moi qui gérais. C'était plus, euh, plus mes, mes, euh, mes, mes agents qui gèrent, qui géraient ça.
Okej. To, to była negocjacja, w końcu to jest, to jest biznes. Ja nie chciałem, ja nie chciałem w jego wagę, on nie chciał w moją wagę, ale tak naprawdę ja, nie ja, który decydowałem na to, to mój menadżerów, którzy wprowadzili całą tą rozmowę, ja nie uczestniczyłem w to.
To ostatnie pytanie ode mnie w takim razie. E, niedawno udzieliłeś wywiadu, w którym powiedziałeś, że dostałeś ofertę od U F C, ale odrzuciłeś ją na rzecz pozostania w K S W. Powiedziałeś, że K S W traktuje cię naprawdę dobrze, czujesz, że z nimi możesz osiągać szczyty. E, i to są bardzo fajne słowa, które na pewno poma-, po-, spodobają się, em, włodarzom organizacji K S W. Natomiast ja mam takie pytanie, e, czy ty w ogóle planujesz kiedykolwiek pójść do U F C? Czy to K S W jest szczytem po prostu twoich marzeń?
Okay. Euh, Elle a entendu que tu avais euh, un contrat de l'U F C, mais tu as refusé pour euh, rester en K S W car tu es bien traité ici. Euh, les managers de K S W, ils ont aimé ça, mais franchement, est-ce que tu penses aller après en U F C ou, ou pas?
Bah, pour l'instant,
Ou c'est, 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 c'est ton, c'est ton rêve de rester en K S W?
bah, pour l'instant, je suis bien, je suis bien au K S W. L'U F C, euh, l'U F C, c'est pour, pour, c'est pour, pour, c'est pour plus tard. Là, je suis, là, je suis bien au K S W. Faut que je brille encore au K S W. Donc, euh, j'ai tout. Euh, faut que je monte tout, tout, tout mon talent encore. Donc, euh, j'ai tout le temps de travailler encore. Donc, euh, voilà. L'U F C, c'est pas une priorité là pour moi. La priorité, c'est K S W là.
Okej. Na razie jestem w K S W, jestem bardzo dobrze traktowany. Na razie nie myślę, żeby iść na K S W. Chcę tutaj pokazywać, pokazywać więcej. I na razie nie myślę o K S W, o, o U F C.
Dopytam, czy to jest całkowicie samodzielna decyzja Salaha, czy konsultował się z teamem, zanim zdecydował się zostać faktycznie w K S W?
C'était ta décision personnelle ou tu as...
Non, c'est une décision, décision d'équipe. C'est une décision avec euh, tout mon entourage, toute mon équipe.
Mhm.
Donc, euh, voilà.
Nie. To nie jest moja decyzja personalna, to jest cała ekipa, która wstrząsnęła do tego, do tej decyzji.
Był problem z wannami w hotelu, bo są tylko dwie podobno, tak Darek nam powiedział, więc wiem, że cztery kilo zostało, jak normalnie tę końcówkę wagi Salahdine zbija.
Euh, ils ont entendu que, qu'il y a un problème avec les bains chauds euh, ici à l'hôtel, il n'y a que deux. Est-ce que tu auras un problème pour faire les quatre kilos ou tu as un bain chaud?
Euh, je pense il y a, il y a un bain chaud, mais il chauffe pas très bien. Ça a été un peu difficile.
Mhm.
Je sais pas comment on va faire. Euh, on va voir. Hein. Là, c'est euh, parce qu'il est pas bien chaud le bain chaud. Donc euh, l'eau, elle est pas chaude. Donc c'est un peu compliqué.
Okej.
Je vais voir.
Jest mały problem z tym, bo mam wannę w, w pokoju, ale nie jest tak za ciepła woda, żeby... Ale zobaczymy, co będziemy robić, może być sauna.
C'est compliqué un peu.
To, to jest skomplikowane.
Salahdine, wyczyściłeś tą kategorię piórkową w K S W. Nie wiem, czy przegrałeś chociażby jedną rundę. Nie uważasz, że jesteś ponad wszystkimi zawodnikami federacji i powoli będzie brakowało ci tych wyzwań?
Tu es au top du catégorie soixante-six au K S W.
Ouais.
Tu as nettoyé toute la catégorie. Est-ce que tu penses qu'il y aura un problème de pour avoir un adversaire pour toi?
Euh, non, je pense pas. Je pense pas. Euh, après, normalement, si, euh, si tout se passe bien, euh, on va voir euh, ce qu'il va me proposer K S W. Ça va être, ça va être une surprise, je pense. Il y aura une bonne surprise. Si je gagne mon combat, il y aura une bonne surprise. Je sais déjà c'est qui l'adversaire.
<laughs> Okej.
Donc, euh, voilà.
Okej. Nie, nie myślę tak. Jeśli wygram tą walkę, to będzie bardzo fajna niespodzianka. Nie mogę mówić na to na razie, ale będzie bardzo fajna niespodzianka.
Czy tą niespodzianką może być atak na kategorię lekką?
Est-ce que tu penses que euh, cette surprise, ça sera d'attaquer la catégorie soixante-dix?
Ça, je sais pas, ça reste un secret. <laughs>
Tego nie mogę powiedzieć, to będzie, nie mogę o tym powiedzieć.
W takim razie czekamy, ten dziękujemy.
Ouais.
Merci.